Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Bioshock Infinite. Wskakujmy na gondolę. Wynośmy się stąd.
When you were unconscious on the beach, you kept repeating a woman's name. Anna.
I don't want to talk about that.
I'm sorry, I shouldn't have pried. Where are you from, Mr. DeWitt?
New York.
What did you do there?
Business much like this. Something that really caters writing on a resume.
It was a fine thing you came along when you did.
How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out. What do you think that was? Charity?
Who sent you?
Somebody who was willing to take my marker in exchange for you.
Dobra, Booker nie jest najbardziej przyjemną osobą do rozmowy, jaką znam. Dziewczyna cieszyła się, że koleś przyszedł ją uratować. On podsumował ją generalnie, że wymienił ją za długi spowodowane hazardem. Fajnie. No dobra. Ktoś nas przywita, czy generalnie wchodzimy od tak? Ktoś nas jednak przywita. Dobra, poczekajmy, aż podejdą. Na bliską odległość.
Bottle of salts! Catch, Booker!
Dziękuję. Przeładujmy. Albo po prostu weźmy to. Dobra, gdzie jesteś? Nie ukrywam, że trochę czasu zabiera rozpędzenie się tej broni. Ale kiedy już to zrobi, jest ciekawie. Chodźmy na górę.
So, looks like they call you the false shepherd.
And you the lamb.
Let's not call each other that.
Suits me.
How do you figure they'd know you'd be coming?
Either they've got a prophet on their side, or them that hired me also wrote the signs.
Har har. Why?
Got me.
Sole oraz esencja. Wydaje mi się, że możemy użyć infuzji soli tym razem.
Just what the doctor ordered. You all right?
I want to see Paris. I want to see everything.
It's up to you now. There's no one...
Wait, what is that? 40 north by 74 west. That's not Paris, that's New York.
How did you know that?
One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography.
I owed money, and there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on. Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can...
Definitywnie zasłużył. Już jakiś czas temu mówiłem, że ściemniamy jej na temat Paryża. No cóż, oberwało nam się.
Oh, shit.
The fuck?
Easy. Fresh air did the trick. This one's awake.
So you're this false shepherd we've been hearing so much about. Caused a mess of trouble at the raffle.
You Fitzroy?
Nothing but.
I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it.
Really? 'Cause it sure looked like old Comstock's airship to me.
Listen, I ain't looking for a fight.
There's already a fight, DeWitt. Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox.
I just want my ship.
And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox.
Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back.
Pysznie, po prostu pysznie, można się było tego spodziewać.
Better find Elizabeth before she lights out of here.
The most common complaint I hear from the working man is that they are
Dobra, czyli idziemy do rusznikarza, odebrać broń, następnie teoretycznie otrzymamy statek od Voxów, co pozwoli nam się stąd wydostać.
yourself. Ox cannot
Gdzieś po drodze musimy znaleźć Elizabeth.
wants all those responsibilities and worry.
Wygląda to, że wracamy do sytuacji, w której nikt do nas nie strzela.
You go to sleep. Simplicity is beauty.
Dobra, gdzie ja jestem? I dlaczego oni czyszczą cały czas to samo miejsce w takt muzyki? Czy mogę cię po prostu zastrzelić i zakończyć sprawę? Dobra, chyba idziemy w dobrym kierunku. Naprawdę chciałbym zacząć trzecią wojnę światową w tym miejscu. Jednak zdecydowanie prościej będzie po prostu przejść bez walki. Jestem bardzo ciekaw, dlaczego strażnicy nie atakują człowieka, który biega po okolicy z bronią.
Get out of here, snipe. You want to know what we do to pretty little stowaways? Or maybe you don't.
Oj, pożałujesz.
Hey! Just stop for a minute!
Get away from me! Stay away!
No dobra, wydaje mi się, że oni po prostu ją wyrzucili ze statku, więc nie ma problemu. Może nawet wyświadczyli mi przysługę.
I just want to talk to you!
I said stay away!
I biegam z bronią.
Ugh. Elizabeth!
No dobra, mogła zespawnować coś gorszego.
Just hold up for a minute!
Get away from me!
I'm not angry with you!
Stay away!
Hey, watch out! Move it!
Balony, orkiestra.
Move!
Stay back!
Co tym razem?
God damn it!
I am not going with you!
Don't go in there!
I have no need of one such as you.
No, no, no!
Fuck!
No! Let me go!
We got her!
Pysznie, po prostu pysznie. Dobra, zanim pójdziemy dalej, przeszukajmy wszystko. Może uda mi się znaleźć trochę amunicji oraz jakąś lepszą broń.
They called Slate a monster and a traitor. I know the men who died in the Hall of Heroes with Captain Slate. There is no shame to be counted in their number. The shame lies to we who assembled outside the hall. Though we were not the ones who fell, I feel only envy for those who perished under his banner.
Pytanie brzmi, czy potrzebuję w tym momencie snajperkę? Może być niezłą opcją, skoro walczymy na zewnątrz. Tak, naboje do wszystkiego. Co oznacza tylko jedno, czeka nas grubsza przeprawa.
Let go of me! Get your hands off of me!
Keep it shut!
Let me go!
Comstock wants you, and we mean to give you to him. Huh? Won't you be quiet? My patience has done run out!
Ah! Ah!
Czy ktoś mi wytłumaczy, co się właśnie stało? Dobra, giń. Ktoś za mną? Nie, wygląda to, że jesteśmy w miarę bezpieczni. W związku z tym rozegrajmy to powoli i spokojnie. Witam. Kocham ten dźwięk muzyki podczas headów. Tak bardzo satysfakcjonujący. Na wszelki wypadek przeładujmy. W razie gdyby ktoś jeszcze spróbował tutaj przyjść.
You ain't nothing special.
Okej. Ktoś rzuca granatami. Co średnio mi się podoba. Czy ja od kogoś obrywam? Dobra, tam jesteś. Wydaje mi się, że odpadło mu wiadro. Jakim cudem nie trafiłem, nie jestem do końca pewien. Spróbujmy może przejąć jego ciało? Właściwie przejąć jego. Nope.
Naprawdę, potrzebuję tylko sekundkę, żeby on przestał do mnie strzelać. Fuck! Dobra, to było nietrafienie roku. Dobra, zróbmy to trochę inaczej. Łap. Ups. Tego nie wziąłem pod uwagę. Dobra, sprawa rozwiązana. Ktoś jeszcze? Rozumiem, że tak, nie wiem do końca skąd, gdzie ani kto. No dobra, gdzie jesteś? Wydaje mi się, że zacznę rozglądać się po okolicy. Przeszukam sobie wszystkie ciała, on w końcu wyjdzie. Bądź chociaż zaatakuje. Może gdzieś na górze?
Stop him!
Wydaje mi się, że załatwiliśmy wszystkich. Gdzie dokładnie jest Elizabeth?
You stop already?
I am not going with you.
Elizabeth, wait!
Dobra, przeszukajmy sobie ten pokój, ona nie ucieknie. Chociaż teoretycznie ucieka, ale z drugiej strony prawdopodobnie tak czy inaczej ją złapiemy. Dobra, mogę otworzyć wam celę? Nie. Mogę zakupić amunicję? Zdecydowanie tak. No i dobra, gońmy Elizabeth.
Gdybym tylko wiedział, dokąd jedziemy. Okej. Ona i jej magiczne sztuczki. A tam od razu fałszywy. Złota rączka. Ciekawa ksywa. Ups. No cóż, chyba uratowała nas Elizabeth.
Hey, I'm slipping!
Do not attempt to follow me, Mr. DeWitt.
<sighs> Elizabeth, I've made an arrangement to get our airship back.
You can get us out of here.
Yes, I just need to supply enough weapons to arm an entire uprising.
And where will we get these weapons? From one of our many friends and allies?
A gunsmith in Finkton should be a walk in the park. What do you say, partners?
You're a liar, Mr. DeWitt, and a thug. But you're also my only means of reaching Paris.
Okej, kocham jej humory, po prostu kocham jej charakter.
Do you know what Fitzroy and her anarchist cronies want for you?
Don't get too comfortable with my company, Mr. DeWitt. You are a means to an end, no more.
Strike, they say. Throw down your tools, they say. Why, I tell you, the moment you do, you will see what those hyenas are made of. I ask you,
Jakieś małe zapasy w okolicy?
when it's cold outside and your boys got nothing on your table but regret.
Raczej nie. Dobra, chodźmy za Elizabeth.
Don't you see what the Vox Populi are selling? They're selling.
That would be your gunsmith. Who sent you to find this person?
Daisy Fitzroy.
She's either a great hero or the worst of scoundrels, depending on who's doing the telling.
She's good for an airship. I don't care if she's the Queen of Holland.
I wasn't born deaf. <laughs> I hear what it is people are saying.
Welcome to Fink Industries Recruitment. We are not looking for any help. You hear that? No help.
How are we going to get into Finkton?
Illegally. Let's look for another way in.
O, przypuszczam, że tędy.
Industries is not recruiting at this time.
Think you can pick this?
The idle hand is the tool of the devil.
It's done.
You take industry
Over there, a service elevator.
What goes in its place?
It should take us down to Finkton.
Whiskey
And get ourselves killed in the bargain.
And I, for one, will not have that.
No dobra, czy mogę po prostu wejść do windy bez walki? Przypuszczam, że nie.
Who's there?
Nikt? Dobra, ja.
I haven't found anything.
Może jakaś mała wyrwa, która mi pomoże w okolicy?
Ammo, take it! Take it!
Dziękuję.
Great.
Skąd tak właściwie wzięłaś się na górze?
I'll try to keep you stocked.
Dobra, dziękuję. To może być problem. Ukryjmy się na moment. Kiedy przeładowujemy. Cześć. Witam. No dobra, jak na razie spokojnie. Tak, tak już klękam. Ups, prawie zestrzeliliśmy Elizabeth. Rozumiem, że te dźwięki oznaczają, że odstrzeliwuję im głowy z shotguna. Jakże brutalnie. Sole, jak zawsze. Przeszukujemy ciała. No i cóż, gdzie teraz?
Huh.
Tam? Nope.
Booker. It's Slate's locker. He must have worked here. This is my mother's diary. Why would Slate have it? My husband claims the child was created from whole cloth by divine will. I am a believer, but I am not a fool. His bastard shall not be raised under this roof. My mother. She had me locked in that tower.
Elizabeth.
I just want to get out of this city. Please.
Okej, zanim zakończymy odcinek, postaram się wszystko ładnie sobie ustawić. Elizabeth była w Kolumbii od samego urodzenia. Jest teoretycznie dzieckiem Comstocka. Jednocześnie jego żona twierdzi, że jest to bękart, czyli tak naprawdę jego żona nie urodziła Elizabeth. Elizabeth została zamknięta w wieży przez matkę bądź macochę. Pytanie brzmi, dlaczego macocha zmarła? Czy zmarła z powodów naturalnych, czy została zabita przez Comstocka? Wydaje mi się, że cała legenda mówi o tym, że matka zmarła podczas porodu Elizabeth. Tak przynajmniej mi się wydaje. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że historia zaczyna nam się powoli układać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!